You didn't think that you were the only one. He was the first.
Siemanko ludziska, z tej strony WWSKG, a to jest Skyrim Vampiri.
Z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
Okej.
A co cię to obchodzi?
Jak widzicie, już wjeżdżamy do
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
śmierci.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Nie pamiętam, jak się to nazywa. Juuu.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Jakby teraz mu tak pociekło z nogawki? Byśmy byli brudni!
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Oczywiście tych imion na historii mogę się zobaczyć. I teraz panuję.
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru.
Tak.
Przeklęte elfy.
Mhm. Mhm.
Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
Mhm. Mhm. Dobra.
A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta.
Mhm.
Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem.
No, dobra. Mhm.
Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
A widzisz, w trąbę cię robili. Kutasa.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Żeby cię wywalić.
Jak myślisz?
Zginiesz.
Koniec trasy.
Ten zginie ze strzały, ten odetną łeb. Nie, nie to.
Chodźmy.
Nie to.
Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Ten nas będzie prowadzić.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Złodziej, bandyta.
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka!
Mhm.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Dzięki tej liście przeżyjemy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
Człowieku. To im zajmie czas.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
No, ten jakoś normalny.
Ralof z Rzecznej Puszczy.
Nie, teraz ucieknę. A nie, nie ten. Ten jak ten murzyn.
Lokir z Rorikstead.
A nie, nie.
Nie, nie jestem buntownikiem.
Jak baba.
Nie możesz tego zrobić!
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Nie.
Łucznicy!
Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Ja.
Zaraz.
Ja!
Ej, ty! Podejdź tu.
Po imieniu ładniej się mówi.
Kim jesteś?
I am the mother! Okej, to lecimy od dołu. Nie, dzięki. Nie, dzięki. Nie, dzięki. Umyj się, nie. Zobaczę dalej. Cesarskie gnidy! Oko. <gasps> Rasa gadów dostosowanych do życia wśród zdradliwych bagien swoje. Dobrze. Fajne ma, tak. Pochodzące z prowincji szybcy i zwinni i siłę mają za 100. Dzięki naturalnemu talentowi do cichego poruszania się złodziejami. Wszyscy krajtowie są w ciemności. Że w walce mogą korzystać ze śmiertelnie groźnych pazurów. Mam teraz dylemat. Dobra. Łapki w górę, czy dobrze wybrałem, bo ja nie wiem. Fuck. Okay. Ciało. Nigdy nie gram babką, wam powiem. Teraz mam dylemat. <gasps> Młodzieny. Ten był fajny. A nie. Nie. Nie chodziło mi. No nie ważne. Odcień skóry. O, ten. Nie. O. Ten. Jest rzeczywisty. Postura. Okej, lecimy dalej. To ten odcinek możemy nazwać zerowy. No, zerowy będzie. Że... O, ten fajny było. Wulkaniczny.
Co to zmienia, bo ja nie wiem. A! Chcę czarny. <laughs> Żart. O, ten już blizny. Najbardziej to lubię. To była taka fajna blizna kiedyś. Jakie to było? Dobra, to weźmiemy się. Barwy wojenne. To. To. Kształt nosa. Wysokość nosa, ja w to się nie bawię. Szerokość szczęki. Walić to. Kolor policzków. Czarny. <laughs> O, białe, białe. Zmarszczki. Nie. A, chyba to tak. On ma zmochy. Będziemy bieli. Będziemy bieli, tak, będziemy bieli, kurwa. Okej, to będzie taki lekki rozpierdol. Nie, nie biały. Nie biały. Uuu. O, to fajnie wygląda białe. Nie, dobra, to <laughs> za trochę przesada. No to ten, zmarszczki. Ten, kolor policzków. O, ten. Nie. Policzki, gdzie są moje policzki? Kolor policzków. Nie to, znaczy to na dole. O! Okej. Kolor szyi taki, kolor czoła. To wygląda fajnie. Nie, jednak zmienimy kolor blizny. Bo trochę za dużo białego. O! W tą stronę. Bez pyłu. <gasps> Ale wyczepiste. O, taki. Moim zdaniem fajnie wygląda. Tylko kolor czoła zmienię. Power is black. Albo ten. A szyja będzie biała.
Wyglądamy trochę jak... Nieważne. Cienie pod oczami, muszę to zobaczyć. Oh my god. Białe tak. Cienie powiek, Jezus. Białe. Białe. Nie. Co to jest? Jezus, ale tu jest tego gówna. Brwi, usta, włos. O, z włosami będą jaja. Jam być twoim marzeń. Nie, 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 nie. Nie. No chcę bez tego. Zdejmij mi to. No jaki fuck. Ja chcę bez tego gówna. O, dobra. O, tak. Kolor zarostu. Trudno wybrać. Trochę tak ciężko. R. Chcę Nazwiemy ją... Pito. Nie. Nazwiemy ją Tyliony X Sos. <laughs> Tronixos. Nie. Dobra, Tronix. Staropolsko.
Należysz do jednej z karzickich karawan? A zawsze się w coś wpakujecie.
Zamknęliśmy co.
Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi.
Jestem przykro mi, no.
Twoje szczątki zostaną odwiezione do Elsweyr.
Twoje szczątki, śmieciu.
Za kapitanem, więźniu.
Dla ciebie pan więź. My przeszliśmy na ty. No dobra. <laughs> To był żarcik. O, to będzie fajne. To będzie fajne.
Ulfryku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera.
To już.
Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
Przymknij się, brudasie.
Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
A teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój. Jak nie wiecie, jak zrobić dubbing i napisy, to piszcie w komentarzach, to ja wam to jak
Co to było?
To nic takiego. Kontynuujcie.
zrobię, nie zrobię jakiś, nie wiem, poradnik.
Tak, generale Tulliusie! Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskie.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Wy jesteście jak sobie życzysz.
Po chuj coś tam to, żebyś przeżył.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień!
Będziesz.
Sovngarde woła! Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą o cesarstwie. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Aha. I jeb.
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
Aż do śmierci. On ma zarąbisty głos, dubbing.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Teraz ja. I smok.
Znowu, słyszysz?
Nie.
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Fajnie by było, jakbym teraz mógł jakieś coś zrobić i złapać tamtą broń i zacząć ich nawalać. Ciekawe, co bym przeżył.
Cóż to ma być na otchła?
Wartownicy, co widzicie?
Kurwa.
Smok!
Serio? Myślałem, że to jakaś jaskółeczka z daleka leci.
Zabierzcie ludzi!
Ja już wiem, za kim pójdę. Ja już wiem.
Hej, Khajiicie!
O, no to idź!
Wstawaj! Dalej bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy.
Czy ja będę się strzelał takim robił? Ja uciekam!
Jarlu Ulfriku, cóż to?
Musimy oczyścić...
Ale mam farta. <gasps> Jak ładny! Czekajcie. Ops. Sram tu już. Ale bez komentarzy. Ja sram tu!
Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie.
A ty? Tak dla...
O bogowie! Wszyscy cofnąć się!
O bogowie, obsram się!
Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie!
Dobra.
Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece!
Sprintujemy! Sprintujemy! Siu.
Pamiętam. Uuu.
Szybko! Za mną!
Cesarska gnida. Okraść go. I tak nie pójdę za tobą, ptasznik.
Odwrót!
Odwrót!
Zostaliśmy tylko... Trzymaj się blisko!
Do diabła. Nie.
Ralofie! Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
O.
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
Dobrze!
Skąd masz to broń?
Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty! Szybko do grodu!
Za mną, więźniu!
Nie, wal się, jak możesz mnie nazywać więźniu, to się umyj dupę, a nie.
Uwolnię cię w środku! Chodźmy!
Jezu. Za mną więźniu. Śmieciarz. Ciekawe, co odgadniecie, co jem. Czekajcie. Trzeba zrobić wszystko, albo nic. A, mam z niego... Mam go zgwałcić. Jeszcze oddalić kamerkę.
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie.
Pewnie go nawet nie znałeś, ale...
Chyba tylko nam się udało. Chyba nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni. Czekaj! Może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
A, kajdany. Kumam.
Chodź, musisz mieć wolne ręce.
Nie muszę. Ale masz mięśnie, koleś.
Te więzy same się nie przetną.
No to przetnij je.
Chodź, musisz mieć wolne ręce.
No to przetnij. Ale kutas.
Te więzy same się nie przetną.
A co, mam o stół walnąć?
Masz. Możesz wziąć sprzęt Guniara. Nie będzie mu już potrzebny.
Czemu?
Weź sprzęt Guniara.
Tu powinno być cenzura.
R. R. O, to jest jednoroczne.
Poza... Dobra. Zakładaj zbroję i machnij parę razy toporem.
No. Nie.
Poszukam jakiegoś wyjścia. Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy warownię. A, tu zamknięte. Sprawdźmy tamtą bramę.
Ale skapa. A i tu będzie cesarskie gnidy.
Niech to! Z naszej strony nie można tego otworzyć.
Tu weź no skopa walni. Pomóżcie nam! My tylko jesteśmy dzieci z toporami. Cesarska gnida, jak ty nam mówisz?
Cesarscy! Kryć!
Cesarska gnida!
Zostaliśmy rozbici.
Daj mi swe piersi.
Może jeden z tych cesarskich miał...
Może.
Otwórz te drzwi i wynośmy się stąd.
Oj, oj, oj. Siemanko, wróciłem. Musiałem zrobić krótkie cięcie.
To dalej.
No trzymaj to coś, co jem, to jest bardzo sekretne. Chciałem powiedzieć, co to jest.
Gotowe. Wynośmy się stąd, zanim smok zwali nam na głowy całą wieżę.
Nie zwali. Tylko pusta głowa pusta. Chodź ze mną, zabiorę cię do mojej... O, w jądra mi się wbiło. Ale mało lagi są. Okej, wejdziemy tutaj. Zabijemy te gnidy. Się nazywał Wirek.
A, nie cię widzę! Szybki jesteś, ziomek. Jej, bombo combo.
To chyba magazyn. Wiesz co chcesz i chodźmy dalej.
Poczekaj. No to jak tam, jak mówiłem, to tutaj zapiszę grę. Nowy zapis. No i subskrybujcie, komentujcie i cześć. Nara. Ej, co ja zrobiłem? Poczekajcie, jeszcze chwilę. Pożegnam się w moim nowym wdzianku. R. Okej, to subskrybujcie, komentujcie i trzymajcie buty na szczęście. Siu. Buzia!